Okej, ale zanim przejdziemy do odcinka, chciałem bardzo serdecznie podziękować użytkownikowi sto dwadzieścia trzy Kotek sto dwadzieścia trzy za naprawdę prześliczny fanart. On będzie tutaj na lewo w rogu, jest niesamowity, no. E, wstawiam je, gdzie mam taki push na szyję i to jest fajne, bardziej pod szyją i tak złożone ręce, taki pewny siebie. Bardzo fajnie to wygląda, naprawdę taki śliczny fanart, ząbki wystawiam. Wow, masz talent, jesteś w ogóle osobą, która z talentem robi takie rysunki, więc naprawdę bardzo dziękujemy, nie? A ten rysunek jest naprawdę bardzo fajny. Będzie on oczywiście na naszym Instagramie, gdzie wysyłacie fanarty dla nas, więc, y, będzie on w opisie i zapraszam serdecznie. Jeszcze raz naprawdę dziękuję, jest niesamowite. Więc zapraszam do oglądania odcinka.
Dziękujemy za fanarcika i zapraszamy do oglądania.
Cześć, witajcie, z tej strony Avi. Ja dzisiaj nagrywamy Transformice, futerko Collector, tak? Z nami jest Paulina,
Tak, cześć, witajcie.
<laughs> pan Paula. No i dzisiejszym odcinkiem Collector będzie futerko, które jest, y, konkurencyjnym futerkiem do innego futerka. Jest to futerko Opos. Bardzo fajne futerko. Y, jest to oczywiście futerko przedstawiające zwierzę, więc, y, często się w sumie to zdarza, ale to futerko jest bardzo ciekawe, zaraz zobaczycie dlaczego. Pokażę wam aktualnie w sklepie jest to futerko. O tutaj, tak się prezentuje. I konkuruje z tym futerkiem, można zobaczyć, że akurat tam na dole jest mega jechane. <laughs> Bardzo raczej nielubiane. Tutaj tak można odczytać, co nie? Ale ja wam powiem, że nie jest takie złe. Wejdziemy sobie na inną mapę może, bo w sumie dawno jej nie byliśmy. Pierwsza mapa Avianki, razem z świnką będziemy oceniać, że chociaż mamy dwie minuty na to.
Hmm.
Więc świnko, daj znać, jak ci się podoba futerko. Byś pewnie futerko świnki chciała. Już jest świnia w Transformice. Dobra, nieważne, w sensie futerko świni.
<laughs>
No to zanim do czegokolwiek przejdziemy, ja bym chciał was zaprosić na kanał Pauliny, który jest oczywiście w opisie. Nagrywa tam Simsy, Ori zaczęła niedawno nagrywać, fajna seria naprawdę i robi paczki dla widzów, naprawdę super. Zapraszam bardzo serdecznie. E, Również zapraszam na mój drugi kanał, gdzie nagrywam inne gierki niż Transformice, bo ten kanał jest stricte naprawdę poświęcony dla tej gry. A na drugim kanale nagrywam wszystko inne, tak? The Binding of Isaac, Terrarię, czy dajmy na to, za niedługo będzie nowa seria. Okej, nasz również na serwer Discord, na którym jest fajna atmosfera i tam zawsze jesteście stale informowani o najnowszych filmach i jakieś ankiety o futerkach, bo pamiętajcie, ta seria jest zawsze brana jest pod uwagę też wasza ocena, pamiętajcie, nie? Dobra, ale zanim zaczniemy cokolwiek o tym futerku, to najpierw powiem wam ciekawostkę, tak? Bo ciekawostka jest fajna, dawno ciekawostek nie było, a wiadomo, zawsze one są chyba najfajniejsze i mi się najbardziej podobają. No to okej, ciekawostka jest następująca. Opos jest zwierzęciem wszystkożernym, tak? Na jego dietę składają się kwiaty, liście, owoce, owady, jak też małe ssaki, ptaki oraz gady, tak? No, czyli taka ciekawostka stricte o tym, co jedzą. O matko, to zwierzęta, o, no to samochodzik nas zablokował, aczkolwiek ja wyszedłem. <laughs> No ciekawe, te małe, małe, że tak powiem, aktorzy, mali aktorzy wszystko zjedzą, nie? Nawet taką świnkę. Chociaż ja bym się raczej na ich miejscu obawiał nad tym. O, no nie, nie wolałbym. To jest utility, nie piszesz komendy. <laughs> Dobra, ja w tym momencie może wam pokażę odznakę. I ta odznaka jest naprawdę niesamowita. Jest jedna z najbardziej kreatywnych i naprawdę super odznak, jakie chyba widziałem w tym roku. Naprawdę, chodzi o wszystkie futerka w tym roku, jak dotąd, które były, to myślę, że to jest jedna z najfajniejszych odznak, nie? Najfajniej wykonanych, bo wiadomo, opos, kiedy czuje się niebezpieczny, no to udaje osobie, kiedy wyczuwa niebezpieczeństwo.
Niebezpieczne. Niebezpieczne.
No dobra, dobra. Przeliczyłem się. Kiedy wyczuwa niebez- niebezpieczeństwo, to udaje, że jest martwy, tak? Wow, na przykład można takie coś zobaczyć nad bajce e, Poka Lodowcowa. <laughs> Tam też był opos, co nie? No i ta odznaka naprawdę bardzo wygląda super. Zamiast oczka ma taki X, że niby martwy.
Tak.
Fajnie to się prezentuje. Kwiatek sobie trzyma w rączce i generalnie tak sobie leży i udaje, że jest nieżywy właśnie, nie? Język, języczek wystawia. No wszystko fajnie. No bardzo mi się odznaka podoba. Na profilu naprawdę wyglądałoby super.
Urocze.
Ty wiesz, że nie masz... Czemu jakby nie istniejesz? Dobra, nieważne. Coś się pobugowało.
O,
<laughs> Zobaczysz na odcinku.
tu jestem.
No widzę, już jesteś. <laughs>
Hmm.
No i okej.
Nie, nie, nie.
Oznaka jest naprawdę bardzo fajna. Dobra, w tym momencie na, na prawo w rogu wyskoczyło futerko właśnie, które będziemy oceniać. Jest to futerko, no widać, że przedstawia oposa, nie? Zacznijmy może od ogonka, bo to jest naprawdę bardzo ciekawe. Ogonek jest generalnie taki, że tak powiem, szczurowaty. <laughs> Jest po prostu goły. <laughs> No bardzo pasuje do tego oposa, bo tak w sumie rzeczywiście oposy mają. Żadnego odlewu tam nowego nie ma, po prostu dali takie szczurowate kreski. O, poruszyłem tym futerkiem. Tutaj. Są takie szczurowate kreski, to jest fajne naprawdę yy, szczegółem. Dobra, w sumie nie ma co więcej się na ogonku skupiać, to po prostu taki bardzo szczurowaty. Yy, idąc niżej jest taki futerko stające. Wiesz, że ta część fute, tutaj tego futerka jest połączona razem z ogonem, a tutaj już bardziej z biodrem. I naprawdę bardzo fajnie to się prezentuje. Tak mega zakryte, taka puszcza <laughs> jest, można powiedzieć. Bardzo fajnie wygląda to. To takie odstańce futerko, taki grabien tutaj można zobaczyć, nie? To jest bardzo fajny element. No i tutaj yy, niestety mniej mało się dzieje, jak już chodzi o samo, sam przód tutaj, biodro i tak dalej, bo jest... No dwa włoski tu odstają niestety i troszkę, no tylko tyle, nie? A wiadomo, te zwierzęta, no, są puchate. Tak mi się przynajmniej wydaje. Gdzieś tam w ogóle pokażę na lewo zdjęcie oposa. Ja też już za bardzo nie pamiętam, jak oposy wyglądały, ale wiem,
<laughs> Epoki lodowcowej.
bo dawno w, nie, w sumie nie patrz, no nie, nie widziałem.
Pokaż im mamuta oposowego.
<laughs> Jak ona miała?
Ela chyba.
Ela, no, Elunia. <laughs> Elunia. Dobra. No idąc dalej, ma fajny push pod szyją. To jest, to jest fajny element. I to, co mi się najbardziej podoba, to jest to, że tutaj na łapkach ma taki... A ja kursor w ogóle pokażę kursorem, nie? Na łapkach ma grabien, to po pierwsze, po drugie ma taki zarys tych paluszków, tych palców. Jest tak bardzo fajnie to wygląda. To jest tak fajny element charakterystyczny tego futerka na pewno. Mega fajny szczegół, jest naprawdę zadziwiająco fajny. Wydaje mi tyle, że to futerko ogólnie jest trochę nawet fajnie szczegółowe. Nie jest tego szczegółów tak nawalony, że, że oczy bolą w ogóle, nie wiem, padaczki się dostanie, tylko jest naprawdę tak ograniczona ilość, ale bardzo fajnie zrobiona. Tak samo również jest na dole. Tutaj też można zobaczyć właśnie te paluszki odstają, co jest naprawdę bardzo fajnym elementem. Bardzo mi się to podoba, nie? Niestety chcę tylko dać to, że główka, przez to, że jest to przez kolor, no wiadomo, w bieli jest, takie trochę, nie wiem, jakbym to sam zrobił, nie wiem, czego też to jest wina w sumie, ale tak trochę jakby odstaje od całego futerka.
Dokładnie.
Totalnie się nie łączy, nie? Tak mi się trochę to jakby daje wrażenie.
Ale co?
No główka.
Ale tak wyglądają oposy, mają taki kolor inny.
No wiem, no wiem, że tak wyglądają. No dobra, no to w takim razie główkę w sumie już ty powinna opisać.
No co, jest niedopasowana.
<laughs> No ale no oposy tak mają, no nie wiem, dało, pewnie się lepiej nie dało zrobić.
Ma farfocle, czy jak to się nazywa? Farfocle.
<laughs> Czemu? Nie rozumiem.
Mm, na głowie, takie włosy farfocle.
A, a no ma taki jeżyk w sumie, można powiedzieć. A to fajne, osobny odlew włosów na główce, to jest bardzo fajne akurat.
No takie może trochę połączenie z tym kolorem ciała, chociaż w taki sposób.
Ej, rzeczywiście, nie zwróciłem tu uwagi.
Nosek, nosek taki, no, w kolorze ciała oposowego.
Fajny szczegół. Ej, to jest bardzo fajnie, wiesz?
<laughs> Nic się nie zmienia. Główka cała biała, prawie. Soczewka jest osobna?
Tak, to osobny odlew. Ja w ogóle chcę dodać to, że to bardzo fajnie, że zrobili nosek właśnie tego kremowego koloru, ponieważ jakby to był, nie wiem, czarny czy szary, to by no nie wyglądało tak dobrze, ale że jest kremowy, to naprawdę wygląda rewelacyjnie, no nie można powiedzieć, że nie, wygląda to naprawdę super i ekstra, nie? I to, co powiedziałaś, to, że te włosy, to wygląda, jakbyś miał połączyć z tym ciałem, rzeczywiście to tak fajnie by mogło być, no ej, to jest naprawdę fajny szczegół.
Dokładnie.
Jeszcze osobnym odlewem oczywiście jest ten tutaj pusz na, na policzku, bo go oczywiście generalnie nie ma, więc fajnie, że podkreślają puszystość futerka. I co powiedzieć, że... A, w ogóle czekajcie, tutaj nie wiem, czy widać. Na tym policzku jest jeszcze taka zarysa włosa. Takiego włoska. No to jest fajne, taki po prostu zgrabientowana zrobiona, nie? Jakby z grabientu taki zrobiony włos. Ej, to jest fajny. Fajny szczegół, tylko że mało widoczny. Pewnie jak myszka generalnie jest w grze, to go w ogóle nie widać. Ale tak bardzo fajny, fajny, po prostu fajny szczegół. No, idąc do soczewki, naprawdę bardzo ekstra, że soczewka jest osobnego odlewu, no bo zawsze jak są osobne odlewy futer-, tych soczewek, futerka, to naprawdę jest ekstra. Powinno być tak zawsze, aczkolwiek jakoś chyba nie powala nogi, nie?
No, nie ma szału, ale jest fajne.
Chyba raczej taka zwyczajna. No ale fajne, że jest taki po prostu inna od ta soczewka. Uszy też raczej nie powalają, bo to zwyczajny odlew zwyczajnego ucha, najzwyczajniejszego na świecie, tylko po prostu pokolorowane na inne kolory.
Dokładnie.
Szkoda, że tutaj nie zrobili jakiegoś, nie wiem, nadgryzienia. W sumie co by się mogło z oposem kojarzyć?
No, chyba tak, jakieś uszkodzenie ucha czy coś.
No jakieś takie po-, poturbowane ucho. <laughs> To by fajnie się prezentowało.
Albo jakieś zadrapanie na boku czy coś, nie wiem. Albo oka.
Ej no, z okiem to się bardzo kojarzy w sumie.
Takimi pazurami. No bo w sumie e, takie jakieś ptaki z ostrymi pazurami polują na oposy, czy polowały. Oposy jeszcze żyją?
Jakiś gatunek jest, no. Teraz sobie na szybko sprawdziłem, dałem zatrzymanie. Jest jakiś gatunek, ale generalnie ciekawe, nie? Że przez tyle, taki długi czas dalej są te oposy. <laughs> Dobra, no. <laughs>
No.
A to chyba opisaliśmy już to futerko w sumie. Nie ma dużo szczegółów, ale chyba nie miało mieć. Znaczy widać, że to jest zajebiście szczegółowe tutaj na dole. U góry już trochę mniej, ogonek to prawie wcale. Ale no widać te gołe miejsca. Tutaj jest taki trochę podciemnione, zgrabientowane. Ten grabien taki w sumie, nie wiem po co w sumie, niewidoczny za bardzo, ale fajnie, że jest. Czy tutaj, no fajnie wszystko wygląda, tylko że no mało tych szczegółów. <laughs> No i w sumie tyle.
No mało.
No jak są jakieś takie szczegóły typu soczewka, to raczej, raczej się jakoś bardzo tak nie, wiadomo, nie jest jakaś tak powalająca, nie? A w sumie szkoda, że z uchem nie zrobili. No dobra, ale futerko jest jakie jest, wiadomo, może się podobać niektórym, nawet mogą go uwielbiać. Ja raczej bym go osobiście chyba nie kupił, ale ma naprawdę rewelacyjną odznakę, nie? Ale możemy teraz w sumie przejść jeszcze do animacji, żebyśmy nie zapomnieli o tym. Więc zobaczmy, jak myszka sobie biegnie. O, tak to wygląda. W ogóle fajnie, że ten program, który pokazuje te futerka, został przyspieszony, tak jak to normalnie powinno wyglądać w grze, nie? W końcu. <laughs> Bo pamiętacie chyba, że to trochę takie polagowane było. No wygląda to naprawdę fajnie, chociaż nawet nie wiem, czy to nie jest za bardzo przyspieszone. Nieważne, nieistotne. Yy, nic tutaj się raczej nie rozwala, wszystko jest naprawdę bardzo fajnie. Ej, jak myszka biega, jest rewelacyjnie. Fajnie widać te paluszki. No to jest ekstra, no. Fajnie wygląda, bardzo mi się podoba. Dobra.
No ładnie.
Jak sobie ku-, Ej, to jest mega szybkie, czemu to tak przyspieszyli? <laughs> To się da spowolnić? Chyba nie. Dobra, co mamy takie turbo doładowanie, przy-, przyspieszenie, nie?
Znaczy u mnie jest wolno na udostępnieniu.
No, no to widzisz. Dobra, tak myszka sobie tak kuca.
Więc ja tak patrzę, u mnie jest takie, ona się dopiero schyla, a ty mówisz jak szybko, oh my god. A ja tak patrzę, e, nie.
No to u mnie jest szybko i tyle. <laughs> Dobra, no teraz będzie jedna z ważniejszych animacji, bo zawsze są destrukcyjne. Ej, wow! Ale to super dopasowane. Ej, naprawdę, ogonek jest tak rewelacyjny. To futerko brać, z tego futerka powinny brać przykład inne futerka. Bo to się łączy perfekcyjnie. No te włoski zakrywają, nie masz nic. Tu się nie, że tak powiem, nie psuje. Wow, ej, super. Ej, to jest naprawdę ekstra.
No, super to wygląda.
To mnie mega zaskoczyło, naprawdę super wykonana animacja. Jak myszka sobie siedzi, oczywiście, że uroczy jak zawsze, ale tym razem nawet fajnie. Nie wiem, czemu te paluszki tak bardzo uroku dodają, nie? Taki urok daje po prostu.
No, słodko.
Dobra, jak się denerwuje taki słodziutki szop, yy, oposik. Bardzo śmiesznie.
Co?
<laughs> Jak szop, nie wiem, czy mi się kojarzy z szopem. O, jak się śmieje, tak to wygląda. Jak daje buziaczki. No teraz raczej nie będzie się jakoś mega różniło, chyba że taniec coś zepsuje. Aczkolwiek nie, w sumie nawet nie miał co zepsuć, bo to futerko nie ma takich szczegółów, które by mogły coś popsuć. No po prostu ich nie ma tak dużo, więc jest naprawdę fajnie, nie?
Dokładnie.
No, tak sobie ten, fajnie łapki się łączą. Nie, taniec jest naprawdę super, ekstra. Dam chyba nad ocenę zawyżoną, jak myślałem, że dam. Bo to jest naprawdę super dopracowane pod względem animacji. Jak sobie płaczę, eventowy chyba nie będziemy pokazywać, chociaż co to jest. Jak klaszczę. O, no w taki sposób, konfetti, nie wiem, że jakiś taki dla żartu mogę pokazać, na przykład coś takiego.
Jest okej, raczej.
Jak rzuca śnieżką, fajnie, nie? Fajnie, że śnieżką rzuca. <laughs> No dobra, teraz takie bardziej raczej codzienne animacje. Na przykład przybijanie piątki, przytulanie oraz dawanie buziaka. Ej, ale to jest wszystko bardzo super wykonane. Ej, animacją to się naprawdę postarali perfekcyjnie.
No,
Bardzo mi to super wyszło.
dokładnie.
Z animacji jestem wręcz dumny, nie? No to teraz będzie w sumie już podsumowanie futerka. No to generalnie futerko nie ma za dużo szczegółów, ale jak już ma jakieś szczegóły, to są mega charakterystyczne dla tego futerka, że jest wręcz wow, ekstra. Niektóre rzeczy, części ciała nie są aż tak mega w sumie e, fajnie dopracowane, jak dajmy na to te łapki. Na przykład tutaj jest jeden włosek czy drugi pustka. No pustka, no, no co mogę więcej powiedzieć.
No.
Ucho też jest raczej takie bardziej puste, ale wiadomo, są osoby, które wolą mniej do takie yy, oszczegółowane futerka. To jest bardziej właśnie futerka dla takich osób. Zresztą chyba to rewol... O nie, dobra, to już ma większe szczegóły, ale to, to futerko będzie już w następnym odcinku, nie? Tam to ma naprawdę dużo szczegółów. Ja wolę futerka, które mają chyba więcej szczegółów niż mniej, bo takie osoby, które wiadomo wolą z mniejszą ilością szczegółów, no to raczej robią bardziej pod ubrania, żeby sobie ubrania dobrać, żeby te szczegóły nie przeszkadzały z jakimiś tam syner synergiami, z innymi, wiadomo, z tymi kostiumami, co nie, żeby wszystko fajnie raczej pasowało z ubraniami.
No.
Jak jest za dużo szczegółów, to jakieś ubranie będzie się, powiedzmy, bugowało z, z jakimś szczegółem na futerku, na przykład włosem. No wiadomo, jak to może bywać. Tu po prostu nie pasować. No, ale futerko e, widać, co przedstawia tego oposa. To jest naprawdę bardzo dobrze widoczne. Każdy raczej pomyślał, o, opos, no, epoka lodowcowa. <laughs> Nie, dobra. Elunia. No i... No i to jest fajne, nie?
<laughs>
Kolejne futerko, które przedstawia zwierzę, czyli nie jakoś mega takie, nie wiadomo, jak kreatywny pomysł na to futerko, ale bardzo dobrze wykonane, więc chyba można dać już oceny, myślę, tak? No to Paulina, jaką ty dajesz ocenę?
Oh my god, czemu ja?
No bo będziesz pierwsza w kolejce.
No dobra, niech będzie.
Dla odmiany...
Ja daję
No, słuchamy.
Ocena. Uwaga, uwaga.
Co to będzie?
O, siedem na dziesięć.
Wow, siódemka, szczęśliwa cyfra, gratulacje. Gratulacje, że dostała siódemkę w sumie, nie? Bardzo fajna ocena, myślę, że bardzo wysoka. Yy, więc no ja dam chyba podobną ocenę, a raczej chciałem nadać identyczną, ale z racji tego, że to futerko jakoś mi nie przypada do gustu, a wiadomo, my się w tej serii nie skupiamy na tym, czy futerko jest jakoś mega ładne, chociaż też, to też ma duże znaczenie, ale najbardziej, największą oczywiście ma tutaj znaczenie to, czy jest mega szczegółowe i czy jest dobrze, nie czy szczegółowe, i powróć, czy jest dobrze wykonane i czy nie ma żadnych jakichś takich niedopracowań. O, to szczegółowość też jeszcze mrugnięcie, tak samo jak wygląd, to do, do wyglądu dochodzi, nie? Podchodzi tak samo. Ale tu chodzi o to, czy nie jest czasem coś tam niedopracowane, czy czegoś nie przemyśleli, no wiadomo o co chodzi, nie? Czy coś tutaj nie pasuje. A to futerko jest naprawdę bardzo dobrze zrobione. Jedyne czego co mi tu nie pasuje, to może ta główka, aczkolwiek to chyba przez to, że e, kolorystycznie, co nie? Bo szary jest bardziej szary, jest bardziej ciemnym kolorem, a biały jest po prostu jasnym, no i to po prostu przez to połączenie kolorystyczne tak odstaje. No i tyle chyba, nie? Tą, róż-, tą różnicę kolorów.
No, też tak myślę.
Więc ja dam futerku osiem na dziesięć. Chciałem dać siódemkę, ale podwyższę ocenę dlatego, bo no zaskoczyło mnie to, jak to jest dobrze, fajnie dopracowane. Nie pod każdą animacją, więc dla mnie ma ósemeczkę. Dobra, więc ja teraz zobaczę, jak wy na naszym serwerze Discord w ankiecie zagłosowaliście, na który oczywiście
Ela, Elunia. No, no, no.
<laughs> polecam wejść. Dobra, więc przeliczę to. Dobra, wasza ocena jest niestety niska, bardzo niska. No nie wiem w sumie, czego to wynika, po prostu wam się nie podoba to <laughs> futerko, ale też mało osób zdążyło zagłosować, bo ja w sumie to trochę e, zapomniałem o tej ankiecie i dałem go dosyć późno, nie? Więc nie zdążyło też dużo osób zagłosować. I futerko po prostu ocenę pięć i pięć dziesiątych, co zawsze wiadomo zaokrąglamy i futerko dostaje sześć na dziesięć. No jest to dalej powyżej połowy, więc nie jest to dalej nisko. Chociaż nie jest to też wysoko, więc sześć plus siedem plus osiem podzielić na trzy. Jest to równe siedem, więc gratulacje tego futerka dostaje ocenę siedem na dziesięć. Myślę, że w sumie to jest chyba idealna ocena dla tego futerka, nie? Też tak uważasz? Więc gratulacje tego futerka dostaje sześć na dziesięć. E, sześć, siedem na dziesięć. Dostaje siedem na dziesięć. W sumie dostało ocenę tą, którą chciałem dać, a zawyżyłem, co nie? Więc gdyby nie moje zawyżenie, to by dostało chyba szóstkę. <laughs> Nie mam pojęcia w sumie, ale dobra, no myślę, że bardzo idealnie pasuje na to miejsce, więc w sumie się cieszę, że tam, że tam jest. To nie jest niskie, niskie miejsce, więc gratulacje jeszcze raz. A my się z wami będziemy już żegnać. Pozdrawiamy osobę, która mnie jak tam już kiedyś prosiła, żebym pozdrowił. Więc pozdrawiamy ciebie, Wojt...
I po prostu e, pozdrawiamy Kirito, który przed chwilą tutaj wszedł, ale już chyba wyszedł z gry obecnie.
No, Kirito, pozdrawiamy cię. A, w ogóle czat nie mam zasłonięty.
Mhm.
A to widzicie, że ktoś tam do mnie napisał, ten Kirito. No, no to przypadek, nie? Nie wiem, może w montażu zakryję. Nie wiem, raczej nie. No to jeszcze pozdrawiamy Wojta, Wojtascha, Wojtasza, czy jak tam woli, nie wiem, bardziej z Polszcza, żeby nie było. E, Pozdrawiamy ciebie, no i widzimy się w następnym odcinku. No to cześć i papa.
Pa, pa! Do zobaczenia w następnym odcinku.
Cześć, cześć.